Mówili o stawkach, pokazywali, jak wygląda droga via Moskwa, via Białoruś. Mówili o konkretnych stawkach. Przerzucenie do Łodzi czy do Warszawy z granicy. Zajmowali się tym częstym kierowcy Ubera i Bolta, w zdecydowanej większości Ukraińcy i Gruzini. To była stawka średnio 300-400 dolarów od osoby. Przerzucenie na granicy zachodniej do mostu w Słubicach to było już około 1000 euro za osobę. To był świetnie naoliwiony mechanizm, ale centrum zarządzające tym mechanizmem było w Berlinie. I co ciekawe, policja niemiecka znała te nazwiska, bo znała je od polskich prokuratorów i nic z tym procederem nie robiła. Tak jakby im zależało na tym, żeby nasza granica wschodnia była cały czas destabilizowana. To się zaczęło, jak mówiłem, za czasów poprzedniego rządu, ale ten mechanizm raz puszczony w obieg ciężko było zatrzymać, więc trudno było powiedzieć, że za czasów Donalda Tuska oni już w ogóle nie przemykają, bo tutaj zmienił się rząd, który to zablokował. No nie, to raz puszczone w obieg było trudne do zatrzymania, ale tropy wiodły właśnie do Berlina.